Witamy w naszym studiu po raz drugi, czyli L P S T V. Nasz kanał na telewizorze. <laughs> Dobrze. Dzisiaj będziemy mieli wywiad z Savannah Reed. Tak, to właśnie ona u nas jest dzisiaj. Dzień dobry. Dzień dobry, witaj Sana. Sanah już chciałam powiedzieć. Taka jesteś popularna, że Sanah byś pobiła. Ach, pani nie przesadza. Dobrze, dobrze. Savannah. Pytanko co do twojego serialu. Ach, wszyscy o to pytają. Jak radzisz sobie z Bruki? Wiedziałam, wiedziałam, że to pani powie. <laughs> No to zna mnie pani, zna. No tak. Dobrze, no nieźle, jakoś wytrzymuję. Okej. Uwaga, przejdę do pytań. Woli pani, Sana, Savannah, wolisz lato czy wiosnę? Lato czy wiosnę? Mhm. Wiosnę. Okej. Przykro mi, jakbyście coś słyszeli, ale właśnie nagrywamy inny program. Uwaga. Dobrze. Eee, uwaga. <laughs> Savannah. Uwaga. Przepraszamy. E, woli pani owoce czy warzywa? Owoce. Jabłko czy gruszka? Jabłko. Okej. Czy lubisz nasz program? Tak. Jakie lubisz kanały na YouTube? Mm. Lubię Zafirę. Okej. E, czy... Ile masz lat w ogóle? dziewiętnaście. Nagrywasz na YouTube? L P S? Tak, nagrywam. Okej. E, od ilu lat? Chyba dziesięć. Wow, to dużo. Może. Marzenie L P S? E, kotka Bruki. Poważnie? Tak, jest całkiem ładna. <laughs> Okej. Em, Ostatnie pięć pytań, pamiętaj. Okej. Czy masz jakieś zwierzątko domowe? Tak, mam. A jakie? Psa. Super. E, czy masz rodzeństwo? Mam. Starszego brata. No tak, starszego. <laughs> Ile ma lat? Obstawiam, obstawiam, obstawiam dwadzieścia. No dobrze. <laughs> Okej. Eee... No co zapytać? Co jeszcze? Czy chciałabyś być popularna na YouTubie? W zasadzie to już jestem popularna, ale nie, nie chciałabym. Okej. Dobrze, to już koniec. Żegnamy się z tobą. Pa! Kto chce taką śliczną sukienkę jak ona, bo ja... O, tak. Jak chcesz, to ci pożyczę. Gites majonez. <laughs> Okej. Jeśli wywiad Wam się podobał, zapraszam na inne nasze wywiady na kanale telewizyjnym L P S T V. No to żegnam się z Państwem. Miłego!